Cześć, z tej strony Piotrek i witam was w pierwszym odcineczku ze Skywarsów. To jest mój nowy kanał, więc już nie przedłużajmy, idziemy na pierwszą arenę. Dobra, więc jesteśmy na tej pierwszej arenie. O, i miałem wam, można i powiedzieć, że pozdrawiam NDPL, bo mnie prosił też o pozdrowienia, bo pamiętam. Kiedyś nagrywałem, to mnie prosił. Tam próbowałem chociaż nagrywać. Więc będziecie mieli w następnym odcinku Skype'a dla widzów. Podam wam Skype'a dla widzów, tak? Więc teraz się zaczyna arena. Dobra, już się zaczęło, więc my sobie otwórzmy pierwszą skrzynię. Dobra, jest ta pierwsza skrzynia. Dobra, więc mamy swoje te pierwsze stałe itemy. No nie obraźcie się, że mam te stałe itemy, ponieważ no zbierałem na nie bardzo, bardzo, bardzo długo i nie chciałbym ich od nowa usuwać i znowu na nowo zbierać, bo to by było trochę takie głupie, żebym tak cały czas zmieniał i zmieniał. Więc no nie chcę zmieniać. No nie chcę, żebym go nie miał, bo ciężko na niego też zbierałem. Bardzo. Na tą perełkę. I no, tam się zostało dwóch graczy na mnie, więc... Ale nie wiem, gdzie oni są. Jeden jest tam, Andy, bardzo cię pozdrawiam. Ale to bardzo. Więc już jesteś pozdrowiony ode mnie. Oni są na środku. Dobra, jeden został zabity. A drugi? Drugi nie wiem. What the hell? Jest, tepło mnie! Jak? Ale ze mnie agent. Nie wierzę. Jeszcze to wygram. No. Jest! Wygrałem tą arenę. Jest, poleciał. Jest. Dwa zabicia. On zabił pięciu, ale ile on miał perełek, to sam nawet nie wiem. Po prostu tepnął się do mnie, ja go nie widziałem. Przy spadaniu. O, gościu tu ma YouTube. To jest... Na jaką by tu arenę pójść? To jest właśnie problem. Coś mi się zladzyło po lewej. Ale to nic, to nic. Więc jesteśmy na tej samej arenie.
Jesteśmy na tej samej arenie. Dobra, teraz nie ma Andy, bo nie weszedł, bo przegrał. Więc jeszcze zagramy sobie, to jest druga arena, to jeszcze zagramy sobie jedną, ponieważ no po prostu chcemy trzy areny zagrać. Nie no, nie wierzę własnym oczom, że mam oczywiście takie cudo, ale nie, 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 kurde, wiedziałem. Wiedziałem. Ale nie lubię tak, że mi te stałe itemy daje na górę. <gasps> 4 perły! Nie no, nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę własnym oczom, więc idziemy na pierwszego typa, nie na tego, bo ten jest dość dobry, więc my go sobie zepchnijmy z łuczku. Czekaj, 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 czekaj! Kurde, nie trafiłem w niego. Ale mamy potkę. Kurde, no. Co ten typek odpierdziela? To sam nawet nie wiem. Kurde. Tu, tu, tu. Jest, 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 jest. Dobrze, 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 dobrze. Tu się tepniemy na środeczek i zrobimy mu takie jolo. Jolo mu zrobimy. To my mu wylejemy lawę. No i właśnie się pali, bo słyszę. Ale nie, żyje, żyje. Czekajcie, się tam do niego wbiję. Nie, wykąpał się w lawie. Jednak. A jednak jest. Jesteśmy niepowstrzymani. Tam jest typek. My się zjedzmy sobie koksa. Tam jest kolejny. To tego z łuczku ściągniemy. A do tego tepniemy się perełką. Dedasz, dedasz, stary, nie! Dedasz! Dobra, wygraliśmy tą arenkę. Już druga z rzędu wygrana. To mi się podoba, to mi się podoba. Więc zagrajmy jeszcze ostatnią arenę. Tak, ostatnią. Żeby też nie był taki długi. No dobra, idziemy na jeden. Na jeden. Nie lubię numerku 1, ale bardzo jest to fajna mapa. Naprawdę. Fajna, fajna.
Dobra, nikogo nie ma znanego, którego może i pamiętam. Nikogo takiego nie ma, więc idziemy do pierwszej skrzyni. Dobra, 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 dobra. O, okej. Dobra. Więc sobie rozbijmy te. Więc też bardzo pozdrawiam no wszystkich, bo bardzo lubię nagrywać. To było moje marzenie i się spełniło. Więc bardzo wszystkich pozdrawiam i właśnie tego gościa zabijemy. Pozdrawiam cię. Pozdrawiam, że ze mną chciałeś zawalczyć. Ale on miał free? Ale przegrał? Nie, nie przegrał. Nie, przegrał. Nie. Czy co on zrobił? Nie wiem, na pewno się nie tepnął, bo to by było niemożliwe. A nie, bo on skoczył tu i musiał się tepnąć do mnie. Ty, nie wiem, nie wiem. Dobra, więc przejdźmy się tym. Tutaj, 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 tutaj. Boję się, boję. Tam gościu jest. Nie wiem, co ten gościu zrobił. Myślę, że spadł, ale nic takiego tu nie pisze. No, może ktoś go zabił. A my oczywiście o tym nie wiemy. Możliwe. Ale mam jakieś zabicie? Mam. No to jest super. Więc pójdźmy sobie tam. Lubię taką mapkę o statkach. Jeżeli się trafi na drugim odcineczku, to wam pokażę, dlaczego bardzo ją lubię. Normalnie ją prawie kocham. Tak mi się podoba. What the hell? No nie, nie wierzę. Nie wierzę własnym oczom. Więc ja się z wami idę z wami się pożegnać tutaj. Oczywiście tu, gdzie zaczynam. Więc zapraszam do lajkowania, do subskrypcji mojego kanału i też filmiku. Więc cześć!